Kurna, niezły jest Nygus. Jak oni robią, że to tak podskakuje? Najpierw myślałem, że ma tą deskę przyklejoną do butów, no ale nie, bo przecież ją obkręca w locie, czyli nie przyklejona, bo papier ścierny mają na tych deskach. No i co, że papier ścierny? Przecież papier ścierny się nie klei. A wiem, może tak palcami chwytają po kryjomu, bo mają dziury w podeszwach. Ta, w dupie mają dziury.
Nie żadne dziury, tylko po prostu stajesz na desce i skaczesz bez rozkminiania. Tak jak na siłce. Bierzesz i podnosisz, nie zastanawiasz się, ile jest na gryfie, bo byś nie podniósł.
Akurat.
Tak? To potrzymaj mi piwo.
Dobra, a teraz wariala. Montażówka, tylko nagraj porządnie. Deskę kameruj, a nie mordę. Dobra, dobra.
E, Szczawik, wyskakuj z tej hulajnogi.
Yy, ale...
Na chwilę tylko, nie dygaj. Zrobię kipflika i oddaję.
<laughs> Teraz, młody, nagrywaj, będą jajca.
No to uważajcie.